Witam na Lootboxie, a dzisiaj trzy gry do odebrania praktycznie za darmo na PlayStation, piękny remake Dead Space pokazany, Avowed, czyli jeden z największych nadchodzących RPGów zagrożony, wielki event w najnowszej grze z uniwersum Wiedźmina oraz next-genowe wersje Cyberpunka 2077 i Wiedźmina 3 mogą nie pojawić się w tym roku. Łapka w górę, sub i zaczynamy. Po najlepsze ceny gier gorąco zapraszam na Eneba.com. A z kodem LOOTBOX otrzymacie 3% zniżki. Wszystkie linki macie w opisie. Dead Space to już można powiedzieć klasyk. Straszny, a zarazem intrygujący horror doczekał się aż trzech głównych odsłon. Nie zabrakło jeszcze spin-offów serii robionych głównie pod zmonetyzowanie sukcesu marki. Dead Space był zaskakujący jak na swoje lata. W 2008 roku posiadał niebywale ładną grafikę, jak i świetny klimat. Jednak za sukces tytułu najbardziej odpowiada system strzelania. Wrogowie skonstruowani byli tak, by liczył się każdy pocisk. Zależnie od tego, gdzie potwora trafiliśmy, tam miał obrażenia, które wpływały na jego dalsze poruszanie się. W podziwianiu tej mechaniki pomagał system rozczłonkowywania. Niestety, ze zbiegiem czasu seria trochę zbaczała z torów wyznaczonych przez jedynkę. Kolejne odsłony nie potrafiły dorównać pierwowzorowi, mimo tego, że nadal były to produkcje bardzo grywalne, nie potrafiły zaoferować takiego poczucia zaszczucia jak Dead Space 1. Tak też trójka z 2013 roku nie doczekała się kontynuacji i nic się nie zapowiada, że w końcu ją otrzyma. Lekcje historii mamy z głowy, więc wróćmy do teraźniejszości. Kilka tygodni temu dowiedzieliśmy się już oficjalnie, że EA planuje zrobić odświeżenie Dead Space'a 1. Wtedy nie dostaliśmy za dużo informacji, a tylko skromny, leciutko zajawiający teaser. To się zmieniło. Twórcy postanowili pokazać, jak prezentuje się gra oraz co nieco o niej powiedzieć. Tak prezentują się fragmenty z testowej wersji produkcji. Wygląda to bardzo ładnie i adekwatnie do naszych czasów. Wrażenia są jeszcze lepsze, kiedy zobaczymy na porównanie graficzne z jedynką, tą z 2008 roku. Mi najbardziej z całego pokazu podoba się rozczłonkowywanie, które jest raz, że o wiele dokładniejsze, a dwa, o wiele brutalniejsze. Ciała potworów zwanych nekromorfami zareagują na prawie każde nasze uderzenie. Takimi słowami jeden z deweloperów określił Dead Space Remake. Dla nas interesujące jest to, że otwiera to zupełnie nową warstwę strzelania i pętli walki, gdzie można mieć bronie, które są lepsze w krojeniu wrogów, a niektóre są lepsze do pozbywania się ich i usuwania fragmentów ich ciała. Kolejną świetną zmianą jest sam głos głównego bohatera, czyli Isaaca Clarka. Odpowiada za niego aktor Gunner Wright. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie fakt, że w Dead Space 1 z 2008 roku główny bohater zupełnie nic nie mówił.
Mało też się mówi o Avowed, czyli nadchodzącej grze studia Obsidian, która to ma potencjalnie zastąpić Skyrima i ogólnie serię Elder Scrolls. Na szóstkę się nie zapowiada, więc może Avowed będzie dobrym remedium na tą wielką tragedię. Od premiery zwiastuna rok temu prawie nic o grze nie było gadane i w sumie ja się trochę stresuję, że w Avoweda w 2022 roku nie będzie dane mi zagrać. Ja tam fanem Obsidianu jestem, a jeśli robią grę w klimatach średniowiecznego fantasy, to jestem kupiony na maksa. Chris Avellone napisał na Twitterze, że Avowed może mieć problem z wyjściem na rynek, gdyż deweloperzy pracujący przy niej bardzo często się zmieniają, odpuszczają lub są przesuwani wewnątrz firmy. Dodając te słowa do tego, że nic o grze nie pojawiło się od ponad roku, wychodzi nam bardzo nieciekawa sytuacja. Najnowsza wiedźmińska gra zadebiutowała już ponad miesiąc temu. Wiedźmin Pogromca Potworów trzyma się całkiem spoko, a graczy tylko przybywa. W grze obecnie odbywa się wydarzenie zwane Wielkimi Łowami. Jeśli odpalicie grę, to już możecie w nim brać udział. Potrwa do końca września. Wydarzenie to zwiększa odległość tropienia potworów, jak i daje na mapę po prostu więcej bestii. Mamy nowy miesiąc, to mamy również nowego PS Plusa, a co za tym idzie, aż 4 darmowe gierki. Pierwszą jest Overcooked All You Can Eat, czyli dwie gry z serii Overcooked. Przyjemna, zręcznościowa kanapówka do pogrania ze znajomymi. Drugą grą jest Hitman 2, którego chyba nie muszę nikomu przedstawiać, a trzecią Predator Hunting Grounds, średnio przyjęta zeszłoroczna produkcja, w której wrzuceni jesteśmy do dżungli. Prócz ludzi znajduje się tam jeszcze polujący na nich Predator. Gra działa trochę na zasadach Dead by Daylight. W Predatora wciela się również zawodnik i poluje na innych. Przechodzimy do najważniejszego newsa dzisiaj, mianowicie chodzi o CD Projekt Red oraz ich gry, takie jak Wiedźmin 3 oraz Cyberpunk 2077. Na końcu 2021 roku miały zadebiutować next-genowe wydania. O tym cyberpunkowym nie wiemy praktycznie nic, ale o Dzikim Gonie troszkę wiadomo. Dostaliśmy plakat oraz informację, że do gry nadchodzą nowe darmowe dodatki tworzone we współpracy z Netflixem. Będą to najprawdopodobniej rzeczy lub skiny z serialu. To, że next-genowe wydania mają zadebiutować pod koniec roku, było dawane do naszej świadomości na przykład na tej grafice, czy chociażby na tej. Prześledźmy sobie, co jest tam napisane i co z tego zostało spełnione, a co jeszcze nie. Cyberpunk. Patche i update'y były nawet całkiem spore i patch 1.3 radzi sobie nie najgorzej. Darmowe DLC-ki. No, małe, bo małe, ale są. Nowy wygląd Silverhanda, kurtka oraz specjalny samochód, który znaleźć można na Badlandach. No i next-genowej wersji jeszcze nie ma. Idąc dalej, Monster Slayer. Jest. Gwent pewnie jest, ja nie śledzę tego za bardzo, no i Wiedźmin 3 Next Gen Update nie ma. Mamy połowę roku, a nie dostaliśmy jeszcze od CD Projektu dat, kiedy owe next-genowe wersje wystartują. Tak jak mówiłem, były jedynie zapewnienia, że tytuły pojawią się w tym roku.
Jak wynika z ostatnich słów Michała Nowakowskiego, czyli jednego z zarządu CD Projektu, next-genowe wersje w tym roku nie są już tak pewne. Może się zdarzyć, że Wiedźmin 3 i Cyberpunk 2077 na PlayStation 5 oraz Xbox Series X zostaną przesunięte na kolejny rok. Naszym celem jest wypuszczenie next-genowej wersji Cyberpunka 2077 w tym roku, jednak jednocześnie mamy na uwadze lekcje, jakich nauczyliśmy się przez ostatni rok i jeśli projekt znajduje się w fazie tworzenia, nie możemy w pełni zagwarantować, że plany się nie zmienią. Pozwolę się troszkę przyczepić do tych słów, bo jeśli CD Projekt nie może w pełni zagwarantować, że plany się nie zmienią, to dlaczego zrobili to już dwa razy w przeszłości? Było to jasno rozpisane na tych dwóch grafikach. Przytoczmy sobie jeszcze słowa na temat Wiedźmina 3, dużo się nie różnią. Tak samo jak z Cyberpunkiem 2077, naszym celem jest wypuszczenie gry w 2021 roku, jednak nie możemy być w 100% pewni, że nasz plan się nie zmieni. Jeśli mogą pojawić się jakieś problemy, które wpłyną na datę premiery gry, czy jak to tam w tym przypadku rozszerzenia, to warto dać sobie taki bezpieczny odstęp i od razu zapowiedzieć tytuł kilka miesięcy, kilka tygodni, czy nawet kilka dni później, żeby dać sobie ten czas na potencjalne wyeliminowanie wszystkich błędów i spokojną premierę. Strasznie mnie niepokoi fakt, że daty premier są niczym istotnym dla deweloperów. Udostępniają niemożliwe do osiągnięcia przez nich okresy, tylko po to, żeby dać fanom pożywkę. Co z tego, że od samego początku dobrze wiedzą, że to swego rodzaju przynęta. Nie mówię tylko o CD Projekcie. Jak było z God of War'em? Czy Horizonem? No, 2021 będzie w 2021. Wielkie ujawnienie na koniec State of Play. Daty premiery Ragnaroka. No i co? No i co? 2022. Horizon to samo, dokładnie to samo. To tyle na dzisiaj. Dziękuję za oglądanie. Widzimy się jutro o 16:00. Trzymajcie się. No i cześć.
I must find a way to stop it.